Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym materiale. Jak po ostatnim odcinku na kanale zdążyliście zauważyć, kupiliśmy sobie nasze Pair of Soul Workers. No i dzisiaj będzie wyjaśnienie, w jaki sposób zdobyłem te 89 kk, o których wspominałem w poprzednim odcinku, czyli będzie podsumowanie sprzedanych i potrawek z sierpniowego eventu. Tutaj nie udało mi się jeszcze wszystkich sprzedać, ale zostały już naprawdę takie śmieciowe te potrawki, że one się nie chcą już sprzedawać i myślę, że już będę je bardzo długo sprzedawać. Nie jest to duża cena za nie, więc po prostu nagram to teraz, bo kwota i tak za potrawki jest bardzo duża, a te kilka co mi zostały, no to wątpię, że będę je sprzedawał, a pewnie będę jeszcze sprzedawał 3-4 miesiące, a nie jest już to duża kwota, za którą bym za to wziął, więc teraz sobie nagram jakby to podsumowanie, a najwyżej jeszcze kiedyś jak w ogóle to sprzedam, no to dogram tamtą jakby drugą część. Także przejdźmy sobie do rzeczy. W ogóle sierpień był bardzo zarobkowym całym tym dniem, a miesiącem. No i dzisiaj mamy już 24 października, kiedy sobie to nagrywamy, więc minęły jakby 2 miesiące. Ja w sierpniu nie sprzedawałem jeszcze tego, zaczynaliśmy sobie od 31 września wszystko to sprzedawać, no i cały wrzesień i właśnie i październik to sprzedawaliśmy i w końcu się udało posprzedawać. To ja sobie załączę to w notatniku i będziemy sobie wszystko co i jak omawiać. Ja mam wszystko przeliczone tutaj, ile potrawek sprzedaliśmy danego dnia, ile zysku zrobiliśmy, a ogólnie to będę sobie liczył teraz to na odcinku, bo tego sobie jeszcze nie policzyłem, ile tam ogólnie tego zysku wyszło za to wszystko. Ja sobie to tylko poukładam, tak jak to ma być. No i zacznijmy sobie od 31 sierpnia. Tutaj sprzedaliśmy dwa Rotform Stefy za 577 686, jednego Carrot Cake'a za 49 499, za 49 999, no i Pot of Jackpot za 139 998. No i sprzedaliśmy wtedy 3-4 te potrawki. Zysk dnia to wyszedł 767 683 golda, także bardzo fajnie. Tutaj 4, a tutaj 767 683. No i później był 1 września, sprzedaliśmy 4 Tropical Kwiaty Terror Beat za 896,68 golda, jednego Filet Jalapeno Peppers za 16 898 i jednego Red Form Stefa za 309 899. No i tamtego dnia sprzedaliśmy 6 potrawek, także fajnie. No i zysk dnia 1 222 865 golda. Już na samym starcie takie fajne zyski, a tych zysków będzie o wiele więcej.
Później był 2 września, tutaj sprzedaliśmy aż 7 rzeczy i wyszło nam 853 629 golda, Blessed Steaka za ponad 200, Rotform Stewa za ponad 300, Carrot Cake'a za 75 prawie, Filet Jalapeno za prawie 15, Veggie Carousel za 28 ponad, no i Pot of Jackpot prawie za 140 tysięcy. No i tu jest 7 rzeczy sprzedanych i zysku zrobiliśmy 8, 5, 3, 6, 2, 9, 6, 2. Oj, nie tak, czekajcie, sobie to jeszcze raz policzę. 7, 6, 7, 6, 8, 3 plus 1, 2, 2, 8, 6, 5 plus 8, 5, 3, 6, 2, 9. Dobrze to zrobiłem? 7, 6, 7, 6, 8, 3 plus 1, 2, 2, 2, 8, 6, 5 dodać. I to jest 8, 5, 3, 6, 2, 9. 6, 2, 9, ok. Dobrze, i tutaj sprzedaliśmy 7 tych rzeczy. Jest trzeci tutaj września. Sprzedaliśmy aż 50 tych potrawek, z tego co tu wyliczam. Plus 50. No i tu mieliśmy zysk 1 804 079 golda, to sobie też mogę dodać. 804 079. No i tu sprzedaliśmy 3 filety jalapeno pepper za 52. Ja tego tak nie będę czytał, to sobie możecie pooglądać, zatrzymywać sobie na odcinku. Ile mi tutaj wyszło? 5 kokosów, 9 Hydra Tonight, 16 Demonic Candy, 4 Notenpajki, 3 Rotform Stewy, znaczy Roasted Dragony, 2 Rotform Stewy, Veggie Carousel 5 i Tropical Fruit 3. I to fajne kwoty powychodziły. No i czwarty, przechodzimy sobie do 4 września. Tutaj mamy 9 sprzedanych tych rzeczy. No i zysk tutaj wyszedł 1 166 314 1 1 1 4 6 314. Także tutaj też fajny zysk milionowy. No i przeważnie takie zyski były mniej więcej. 5 września to tylko 7 rzeczy sprzedaliśmy na markecie, co nam dało tutaj 14 300 717 golda. No trochę mało, ale no to tam się jeszcze przebijaliśmy codziennie. 6 września to już znowu był zarobek milion ponad. 9 rzeczy sprzedaliśmy. I tutaj mamy zysk 1 6 5 6 2 6 9. Cyk. Także tutaj fajny też zysk. 7 września to 10 rzeczy sprzedaliśmy. I tutaj wyszedł zysk 1 196 276 golda. 1. Oj.
Mamy 1, 1, 9, 6, 2, 7, 6. No i tu mamy 8 września. Tutaj sprzedaliśmy 14 tych rzeczy. I zysk ogólny tego dnia 1 709 172 golda. 1 709 172. Taki mamy zysk. No i na ten moment, na dzień 8 września mamy 10 milionów ponad zysku. 9 września to 16 rzeczy udało się sprzedać. I zysk to mamy ponad 2 miliony, także to już w ogóle było bardzo fajnie. 2, 184, 497. Tutaj też sprzedaliśmy Blessed Steaki 7, Veggie Caresole, Kokon Shrimpy, no tutaj 2 miliony wyszło za te Blessed Steaki, że fajnie. 10 września 32 potrawki sprzedane, bardzo fajnie. No i zysk 655, mimo że dużo tych rzeczy sprzedałem, zysku nie było aż na tyle dużo, bo te potrawki nie były jakoś drogie w sumie, więc tutaj nie wyszło dużo, ale zawsze coś. Zysk ten był, każdego dnia tak naprawdę był zysk. 11 września 24 rzeczy sprzedane, no i zysk ponad 2 miliony, jak tutaj widzicie, bardzo fajnie. 2, 3, 2, 5, 700. No i tu 3 carrot cake'i, 7 filet jalapeno, Demonic Candy, Tropical Fight, Rotworm Step, Pot of Jackpot, Hydra, Tongue Salad, Blessed Steaki 2, Notom Fisher Burger. Także fajnie. 12 września tu było 13 rzeczy sprzedanych i zysku było 2, 3, 7, 2, 5, 7, 6. Ponad 2 miliony zysku, bardzo fajnie. 13 września 15 rzeczy sprzedanych i tutaj mamy 1, 911, 6, 5, 4 zysku, prawie 2 miliony zysku. 14 września to jest 10 rzeczy sprzedanych. No i tutaj 890, 7, 6, 3 golda za ten dzień, także też fajnie. 15 września tutaj 20 rzeczy sprzedanych, tych potrawek. I tutaj zysk 9, 4, 4, 8, 6, 7. Tutaj też bardzo fajnie. I tutaj mamy 16 września, 30 rzeczy znowu sprzedanych i mamy tutaj ponad 4 miliony zysku, także to chyba był najbardziej zarobkowy dzień pośród tych wszystkich. Tutaj się sprzedało 7 Rotworm Stewów, 7 Tropical Fruit Terror Birdów, Veggie Caresole 5. No także tutaj sobie możecie pooglądać, jak to wyszło. No i mamy 4, 3, 2, 9, 6, 6, 8 zysku.
17 września to był też milionowy zarobek. Tutaj mieliśmy 9 potrawek sprzedanych. I tutaj mamy 1 313 535 zysku. 18 września, tutaj też był milionowy zarobek. 11 się udało sprzedać. I tutaj 1 1 3 9 6 3 3 golda zarobionego. 19 września, 700k ponad zysku, 13 rzeczy sprzedanych na markecie. Tutaj mamy 725 to 07 golda. 20 września to było 2 miliony 400, czyli to było mniej. Tak, to było mniej, to jest 2 miliony, to było 4. Tutaj mamy 13 rzeczy sprzedanych. I tutaj mamy 2 414 4 2 4 zysku. Ponad 2 miliony, fajnie. 21 września też milionowy zarobek. 7 rzeczy sprzedanych. I tutaj mamy 1 0 9 8 100. Tutaj mamy później 22, to jest 8 rzeczy sprzedanych. I tutaj mamy też milionowy ponad zarobek. 1 5 8 6 7 8 2. 23 września, 12 rzeczy sprzedanych. Tyk. I tutaj mamy 1 8 6 5 7 5 3. Też prawie 2 miliony zysku. 24 to znowu ponad niecałe 2 miliony zysku. 14 rzeczy sprzedanych. I 1 8 5 5 630 golda. 25 września 22 potrawki sprzedane. 22. I tu mamy 1 7 6 3 5 2 8 zysku. Też fajnie. 29, znaczy 26 września, tu jest ponad 3 miliony zarobku, 21 rzeczy sprzedanych. I tu jest 3, 3, 6, 2, 4, 5, 2. Fajnie też zarobek. 27, tu znowu kolejny milion. 18 potrawek sprzedanych. 1, 2, 7, 6, 450. 28 września to było mało, bo tylko 3 potrawki sprzedane. I zysku też wyszło 7, 8, 2, 9, 8, 8. Tu troszkę mniej. 29 września, no tutaj już coraz mniej tego zostawało, więc te zarobki są mniejsze. Tu jest 29 września, czyli to jest 6 potrawek. I tutaj mamy 8, 6, 9, 8, 9, 4.
30 września tutaj 6 potrawek się sprzedało. I tutaj mamy milionowy zarobek, też fajnie. 1, 2, 3, 0, 9, 8, 4. No jest 1 października, pierwszy dziesiąty. I tutaj mamy 1 600 000 ponad zarobku. Ja to oczywiście jakby ściągałem z marketu, wystawiłem na nowo, żeby te oferty były nowe moje, nie czekałem tak. Może jak mi się skończyły z tego starsze, to wtedy je ściągałem, bo tak to wystawiałem, bo miałem ich dużo. I tu jest 1, 6, 3, 6, 915. 2 października. Tutaj mamy ponad 500k zarobku. Tu jest 7 rzeczy sprzedanych. I tu jest 5, 3, 4, 9, 9, 3. Trzeci to jest milion prawie zarobek, milion ponad lekko. 8 potrawek sprzedanych. I tu jest 1, 0, 0, 5, 706 golda. Czwarty to był prawie 500k zarobku, 16 potrawek sprzedanych. I tutaj mamy 4, 9, 5, 8, 2, 2. Piąty, tutaj troszkę już mniej zysku, 12 potrawek. To nam dało 161, 6, 5, 4 golda. Szósty, tu jest już milion zarobkowy. Jakby to fajnie wyszło. I tu jest 10 potrawek. I tutaj mamy 1, 1, 8, 8, 5, 0, 8. Siódmy, tutaj mamy 62 tysiące, tylko 5 potrawek się sprzedało. 62, 5, 8, 5. Ósmy, tutaj mało zarobkowy dzień, ale zawsze coś do przodu. To jest ta... A nie, to były tylko dwie potrawki. Dwie potrawki i tutaj mamy zarobek 7, 5, 450. 9 października to była tylko jedna potrawka. I to był tutaj 1, 5, 9, 7, jeden demonik candy się sprzedał. 10 to było 7 potrawek sprzedanych i 168, 691 golda. 11 to były dwie potrawki. No to już praktycznie już nie miałem wtedy tych rzeczy, więc sprzedawałem takie typowo resztki. I to jest 3, 1, 90. I tutaj mamy 13. I tu są 4 potrawki sprzedane. I tutaj mamy 43, 4, 7, 2 golda. 14 października. Są 4 potrawki sprzedane. I tutaj mamy 32 900. No to już te resztki tak naprawdę pozostawały. 15 to są 3 potrawki. Tutaj mamy 141, 551 golda. 16 to też jest 10 potrawek sprzedanych. I tu mamy jeszcze 149, 873.
18 tutaj jest 9 potrawek sprzedanych i tutaj mamy 82 2 5 9, czyli tylko 8 cc ponad. 19 to był jeden candy sprzedane i to jest 1595. 20 to było 5 potrawek sprzedanych i tutaj mamy 11 5 8 1. 21 to są dwie potrawki, no tu już też nic nie miałem, dwie potrawki i tu jest 7 4 9 2. 22 tutaj mamy 4 potrawki sprzedane i zysku mamy 142 031. No, wylogowało mnie z awka. No i mamy dzisiaj 24 października i mamy na razie jedną bananą chocolate shake'a sprzedanego za 954 golda. Także chyba tym sobie zakończymy. Ja sobie dalej to będę zapisywać i jak wszystkie sprzedam, no to tam nagram jakby tam drugą część tego kiedyś tam. No i ogólnie sprzedaliśmy 565 tych potrawek. To nam dało kwotę 53 618 156 golda tylko za ten event, także ponad 50 kk zarobku. No i tam miałem 89 miliona na tym zagisie tutaj, co przesłałem. 89 minus 54, więc te 35 milionów miałem po prostu z poprzednich eventów albo z tego sprzedanych składników na potrawki, bo tutaj z poprzednich tych rzeczy, co tam nagrywaliśmy, no to właśnie mieliśmy tyle i suma summarum dało nam kwotę tutaj 89 milionów, którą przesłaliśmy wczoraj sobie na Knight'a, żeby kupić Pair of Soul Workersy, także bardzo fajnie. I chyba to było na tyle. Tutaj sobie wyłączymy ten notatnik i zobaczymy. Ja wam jeszcze tutaj dam na markecie informację, co mi tam zostało, bo ogólnie sprzedało się bardzo dużo. Teraz tak, nie mam na ten moment Rotform Stewa, Hydra, Tongue Salad, tego dania drugiego nie mam. Danie trzecie, tutaj powoduje wzrost shieldingu o 10. I tutaj jak sobie zobaczymy na market, no to mam tego jeszcze 17 sztuk, to jest 1, 18, 19, 20, 21, także to jeszcze tego mamy, ale to mi się wydaje tak szybko się nie sprzeda i nie jest to jakoś profitowe, więc właśnie sobie zakończymy tym. I kolejna potrawka to jest czwarta, ale tego nie mam, bo to się wszystko sprzedało. To jest kwota, to jest danie piąte, banana chocolate shake. Tego też mi sporo zostało, 33, jest 34, 35, 36, 37. No to jeszcze tego dużo, ale to też się może nigdy nie sprzedać. Veggie Carousel się sprzedało wszystko, Filet Jalapeno Peppers też się wszystko sprzedało, Blessed Steak wszystko się sprzedało, No Time Fish Burger to mi zostało.
To mam tutaj 6, tu jest 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, no z 17 sztuk jeszcze tego zostało, ale to też nie jest jakoś zarobkowe, no może kiedyś się to uda w końcu sprzedać. Na godzinę zwiększa fishing o 50. To danie. Carrot cake też mi zostało. I tutaj mam tego 5, tu jest szósty, no i tylko 6 mi tego zostało, także tu 7 cc ponad za to, więc może to jeszcze mi się uda kiedyś tam sprzedać. Coconut Shrimp Bake'i też mi zostały. Tutaj mamy tego 11, to jest 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, koło 25 tego jeszcze mamy. To też się będzie długo sprzedawało. Blackjacka nie mamy w ogóle, wszystko się sprzedało. Demonic Candy Balls, tutaj się to sprzedało. No ale to mamy tego jeszcze 132 i na markecie jest tego dużo powystawiane, więc to też jeszcze będę pocho długo sprzedawać. No i mamy jeszcze Sweet Mango Nice Elixir, który powoduje kopię pierścionka 10 sztuk, jeśli mamy go założonego. No i to jest sprawa jest taka, że ja tych potrawek jeszcze nie sprzedawałem. Z wszystkich tych nobów, tych 20 harków, które robiliśmy event w sierpniu, mamy 49 tego. I to jest warte na razie 649 600. Tutaj na tym mógłbym zarobić, no nie wiem, jakbym sobie tak wpisał 469 599. Gdybym to wystawił teraz wszystko, to mógłbym na tym nawet ponad 30k zarobić. Ale na ten moment nie będę tego sprzedawać, bo Prismatic Ring kosztuje na ten moment 68 995. Ja poczekam do momentu, kiedy ten pierścionek będzie warty około 90 tysięcy, może 10 cc, bo na pewno tak będzie. Póki co on jest tak tani, bo wszyscy zużywają te potrawki, żeby skopiować ten pierścionek i dlatego on jest taki tani. Pamiętam, że były czasy, że ten pierścionek chodził po 9 cc i myślę, że za paręnaście miesięcy znowu będzie taka sama sytuacja, że cena będzie tutaj. Więc jeśli ta cena będzie na 90 tysięcy, wtedy zacznę jeść potrawki i sprzedawać te właśnie pryzmatyki ringi. Ja sobie będę jadał, bo to jest 49 razy 10, bo to jest kopia, więc 490 prismatic ringów moglibyśmy mieć. I jeśli przyjdzie na to czas, ja tutaj nagram początkowy odcinek, że zacznę to sprzedawać i zobaczymy, jaki na tym zrobimy zysk. Po prostu nie chcę teraz tego zmarnować. Ja sobie to odczekam, mimo że teraz mógłbym na tym zarobić te 30 milionów, to ja wolę na tym zarobić więcej, nieco później. Mam nadzieję, że będzie taki okres, że będę mógł sobie na tym dużo zarobić, więc będzie bardzo fajnie. A póki co nie ma żadnych tam eventów. Ewentualnie chyba za miesiąc będzie jeden event, gdzie będziemy sobie sprzedawać shardy. Więc tutaj też później tam kiedyś nagram ten odcinek przed tym eventem i też tam w jakiś tam sposób sprofitujemy na tym evencie. Także to było na tyle w tym odcinku. Ja sobie kończę tą jakby pierwszą część, a drugą część będę nagrywał w momencie wtedy, kiedy właśnie Będę sprzedawać te prismatic ringi, tutaj sobie dołożę właśnie. Dalej sobie będę tutaj nagrywać tam, zapisywać te rzeczy, co tutaj mam w moim notatniku zapisywane. Na ten moment mamy tutaj to Banana Chocolate Shake 24 i to jest ta ostatnia rzecz, jaką mamy zapisaną. Ja tu mogę sobie to skasować i też sobie będziemy to zapisywać. Zobaczymy, jak długo mi to jeszcze zajmie do sprzedawania, ale tak ogółem to bardzo fajny zarobek wyszedł z tego eventu i polecam go zrobić. Ja sobie też go za rok będę robił. Na razie skillujemy sobie moje LP nopki, 8 levele, no i kiedyś przyjdzie czas, że będę je expił do 35 levela i później znowu składniczki na te postacie i będziemy sobie robić właśnie za rok kolejny raz ten event, bo wyszedł bardzo profitowo. Dzięki za uwagę i dajcie znać, ile wy zarobiliście. Może kilka osób było ciekaw, ile mi się udało na tym zarobić, więc tutaj macie wszystko wyjaśnione. Do zobaczenia na streamach i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa pa!